I na koniec, żeby było miło przed przerwą, ułatwienia w kontekście nowych funduszy na lata 14-20. Część tych uproszczeń to to, o czym już wspominałam. Harmonizacja przepisów, czyli to włączenie również programu rozwoju obszarów wiejskich i programu Rybactwo i Morze do tych ogólnych założeń w umowie partnerstwa. Rozwój systemów informatycznych, czyli coraz większa informatyzacja kontaktów państwa z instytucjami, które będą przyznawały dofinansowania. Na pewno na etapie realizacji projektu, czyli już po podpisaniu umowy o dofinansowanie. Ustawa nawet wdrożeniowa wskazuje, że właśnie taki centralny system teleinformatyczny ma działać i takie zadania już obejmować. Jeden portal internetowy, który ma zawierać wszystkie informacje o funduszach na lata 14-20. Ten portal jeszcze jest ciągle przygotowywany, ale pewnie jeszcze w tym roku uda się już go uruchomić. Na tym portalu sporo funkcjonalności, które mam nadzieję będą Państwu przydatne, ma się pojawić. Chociażby grupowanie wszystkich ogłoszeń o naborach wniosków, tak żeby w jednym miejscu one się znajdowały. Albo wyszukiwarka dotacji, która ma być dużo bardziej sprawna niż ta, którą dysponujemy w tej chwili. Ma również nawet, przynajmniej w wersji testowej, do której ja gdzieś tam miałam przez chwilę dostęp, miała też taką możliwość, żeby zostawić swój adres mailowy i wtedy, kiedy konkurs zostanie ogłoszony w tym działaniu, które Państwa interesuje, dostaniecie Państwo powiadomienie o tym. Nie wiem, czy to zostało, nie jestem na 100% pewna, ale proszę sobie tego poszukać, bo mam nadzieję, że to zostało, bo to bardzo przydatny instrument byłby. Poza tym, że jeden portal to jeszcze dobra wiadomość dla tych z Państwa, którzy właśnie szukają informacji chociażby w różnych programach regionalnych. Teraz instytucje wdrażające programy regionalne dostały jakby schemat, jak powinny wyglądać architektura informacji, jak powinna wyglądać na ich portalach. W związku z czym te portale programów regionalnych mają być spójne, podobne do siebie. Więc pewnie łatwiej będzie intuicyjnie wyszukiwać informacje na różnych programach. Przyznaję, że nam również jako pracownikom punktu informacyjnego, kiedy dzwonicie do nas Państwo z różnych regionów, bardzo takie coś będzie przydatne, bo dużo łatwiej będzie nam się tych informacji wtedy poszukiwało. A propos właśnie punktów informacyjnych, zostaje również właśnie jedna sieć punktów, gdzie kompleksową informację będziecie mogli Państwo otrzymać na temat funduszy europejskich. A w kontekście realizacji już Państwa projektów, większe zastosowanie systemów zaliczek, czyli tych środków przyznawanych na poczet wydatków, a nie dopiero po ich poniesieniu, i trochę większe możliwości rozliczania projektów ryczałtem. Nie tylko w takim zakresie, jak to było w latach 7-13 w programie Kapitał Ludzki, ale również rozszerzono ma być zakres tych projektów ryczałtowych. No i mówiłam Państwu, że umowa partnerstwa, że, przepraszam, ustawa wdrożeniowa poza takimi prawnymi czy instytucjonalnymi kwestiami ma też trochę takiego wymiaru praktycznego i takiego wymiaru z ułatwieniami. To jest właśnie zebranie tych informacji. Pierwsza rzecz to taka, że ustawa zobowiązuje instytucje odpowiedzialne za ogłaszanie konkursów do tego, aby harmonogram konkursów na następny rok był opracowany do końca listopada poprzedniego roku. Od razu zaznaczam, że to nie dotyczyć pewnie będzie jeszcze tego roku. Z racji tego, że dopóki program nie jest zatwierdzony, do tego obowiązku nie ma, tak? Więc jeśli jakiś program będzie zatwierdzony przed 30 listopada, wtedy instytucja będzie miała również już obowiązek ogłoszenia tego harmonogramu na kolejny rok do 30 listopada. Natomiast jeśli program będzie po 30 listopada zatwierdzony, no to wtedy najszybciej jak to możliwe, tak? Ale bez takiego już bardzo precyzyjnie określonego terminu. A propos tego harmonogramu, ważna też rzecz to jest jego aktualizacja. On oczywiście będą mogły być te harmonogramy aktualizowane, ale te aktualizacje nie będą mogły obejmować tych konkursów, które są zaplanowane w ciągu najbliższych 3 miesięcy. I to też dla Państwa dobra wiadomość, bo to oznacza, że nie będzie takiego zaskoczenia, że nagle konkurs się pojawi, tak? Bo ta aktualizacja rzeczywiście dopiero po 3 miesiącach takie coś mogłoby mieć miejsce. Instytucje będą miały też obowiązek umieszczania dokumentacji konkursowej co najmniej miesiąc przed rozpoczęciem terminu składania wniosków, a sam nabór powinien trwać minimum 7 dni. To też dobrze, bo jeśli dokumentacja będzie co najmniej miesiąc przed rozpoczęciem terminu, no to sporo prac zdąży już się odpowiednio wcześniej wykonać, zwłaszcza też, że informacje o konkursie będziemy mieli jeszcze wcześniej w tym harmonogramie. Założenie jest też takie, żeby trochę Państwa odciążyć od zbierania różnego rodzaju zaświadczeń na etapie aplikowania o wnioski, o środki unijne. To znaczy na etapie składania wniosku o dofinansowanie część tych dokumentów ma być zastąpionych tylko oświadczeniami, natomiast dopiero ci z Państwa, którzy przejdą pozytywnie ocenę wniosku i będą podpisywali umowę o dofinansowanie, dopiero wtedy będziecie dostarczać zaświadczenia już z odpowiednich instytucji. To oczywiście zakres tego, jak to będzie realizowane, będzie już zależał od instytucji, która będzie konkurs ogłaszała. No i ta informatyzacja aplikowania, rozliczania, zwłaszcza projektów, to jest to, o czym już mówiłam wcześniej.